W dzisiejszym filmie chciałbym podzielić się z Wami czymś, co na pewno dla mnie, ale mam nadzieję, że również i dla Was będzie ciekawą przygodą. Do tej pory moje filmy miały bardziej moralizatorski charakter. Skupiałem się na przekazywaniu wartości i lekcji, które wyciągnąłem na bazie moich różnych doświadczeń życiowych. Ale teraz chcę wprowadzić coś nowego, coś bardziej spontanicznego i osobistego. Format, który będzie swego rodzaju pamiętnikiem z mojego życia. Jest to również świetny sposób, aby podtrzymać moją motywację w dokumentowaniu swojego życia i dzięki temu będę mógł na bieżąco oceniać, czy postępuję w dobrym kierunku. Lecz mimo wszystko nie chciałbym, żeby te treści, które teraz będą się pojawiały, były błahe, były jakieś puste. Chciałbym, żebyście z każdego filmu mogli coś wyciągnąć dla siebie. Aby bardziej rozwinąć, chodzi mi o to, że rozwój to jest coś, co dzieje się każdego dnia. Nawet przez najmniejsze decyzje. I chciałbym Wam to pokazać. Więc jeśli jesteście ciekawi, jak wygląda ta bardziej osobista strona mojego życia, to zachęcam do oglądania.
Wiesz, życie youtubera. No, w większości sytuacji.
I tam Kasia jakby ogarniała jakieś tam aktywności, które będziemy.
Już masz na mordę prosto.
Tak?
Tak. Jedzie. Dobrze, dobrze, że truchcik robisz na rozgrzewce. Tak, robię. No i teraz w dół coś zrób. Piękne.
A nie, czekaj, bo to twoja.
Musisz złapać za to i za to.
What? What?
Tak, i trzeba ją postawić tak między tym a tym.
Namierzyłeś, czy się zmieści?
No tak na oko.
<laughs> No.
No tak mierzyłem właśnie.
Na luzie, zostaniesz ci.
No.
Muzykę z sąsiadów trzeba puścić.
Czekaj, mogę? No.
I przechylimy ją w tą, Domin bardziej wsunie tu dywan i będzie mu łatwiej podsunąć.
No dobra, dobra, dobra.
Już po podłodze?
Chyba nie poharata, nie?
Tu nie ma ścianki.
O, zajebiście.
Nie no, mówię ci, stary, będzie git.
Stary, zajebiście.
Jeszcze, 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 jeszcze.
Dobra, jest perfekt.
No i jak zmierzyłem elegancko?
No, no, wow.
Kur...
60. No, zielony.
<clears throat> Dla mnie przechodzenie przez określone etapy w życiu to często jest czas podsumowań. Tak jak w tym momencie od października zaczął się ostatni rok licencjatu, to czuję, że mogę porównać to, jak moja sytuacja wyglądała na pierwszym roku, jak wyglądała na drugim roku i jak wygląda teraz. Kiedy właśnie patrzę wstecz na te moje okresy przejściowe, to co roku widzę totalnie innego człowieka, który cały czas się rozwija, który stara się cały czas doświadczać nowych rzeczy, uczyć nowych rzeczy. Czuję się niesamowicie dumny z samego siebie, że jestem w tym miejscu, w którym jestem, że cały czas idę w jakimś kierunku. W zasadzie nie wiem jakim. Nie mam jakiegoś określonego planu, według którego idę, ale po prostu próbuję tylu różnych rzeczy, że może z tego całego chaosu zrodzi się coś, co będzie tym, czym będę się zajmował w przyszłości. Zajebiste jest to, że bawię się życiem w tym momencie. I chyba o to też chodzi, że życie To nie jest jedynie ciężka praca, to nie jest jedynie jakieś, nie wiem, cierpienie przez ból do jakiegoś sukcesu, ale po prostu wszystko, co robię, sprawia mi ogromną przyjemność. Dosłownie z każdej sfery. Jakby mam wspaniałych przyjaciół, mam wspaniałą, kochającą rodzinę, mam swoje pasje, mam też tutaj znajomych wokół na uczelni, mam życie tutaj w Krakowie, mam życie w rodzinnym mieście i nie czuję, żebym do czegokolwiek się zmuszał. Ze wszystkiego czerpię coś, uczę się czegoś i to jest w tym wszystkim zajebiste. W dodatku nauczyłem się przez te 2 lata, czym jest balans, że należy oddzielić pracę od odpoczynku i mieć na uwadze, że i to, i to jest bardzo ważne. I dzięki temu ja na co dzień nie czuję się praktycznie zmęczony, dosłownie, bo też dobieram tak czynności, też pracuję w takiej branży, która nie jest dla mnie niczym, do czego się, wiecie, jakkolwiek zmuszam. Ja po prostu czerpię z tego ogromną przyjemność. I co mogę wam powiedzieć od siebie na bazie tych właśnie już 3 lat, odkąd studiuję, odkąd prowadzę totalnie nowe życie, totalnie nowy rozdział, to że powinniście robić to, co wam się nie opłaca, bo jeśli robicie coś, co wam się nie opłaca, to prawdopodobnie robicie to z miłości do tego. A życie potrafi to wynagrodzić. Tak było w moim przypadku i dzięki temu prowadzę szczęśliwe życie. I życzę wam tego, żebyście mogli się czuć tak jak ja teraz. Czyli dumny, szczęśliwy i jako osoba, która nie może się doczekać, co życie przyniesie dalej.